Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam podstawy miningu. Jak widzicie, znajdujemy się w kopalni. Co będziemy potrzebować do zaczęcia kopania kamienia? Po pierwsze, kilof, karta albo wagon, tak jak ja posiadam do transportu. Jeżeli chcecie wykorzystać ten kamień na briki lub statuły lub inne tego typu rzeczy, które można wykonać z kamienia, no to potrzebujecie po prostu coś, żeby to przewieźć. Nie będziecie po prostu tworzyć tu w kopalni tego, bo będzie wam to później ciężko przewieźć. Żeby załadować statuę lub large crate'a, taką skrzynię do upychania, na przykład jak tu, potrzebujecie 23 body strength'a. Więc no, sami na początku tego sobie nie wrzucicie, ani tej karty nie stworzycie. Dobra, więc zaczynamy. No, podchodzicie do ściany, jak widzicie, ja mam wszystko posegregowane, bierzemy sobie kilo, dwa razy na niego klikamy. Ja mam wszystko zwindowane, więc nie będę klikał, lecz wam pokażę, na jakiej to mniej więcej zasadzie jest. Niech się akcje skończą. Klikacie prawym na ścianę, mine. Macie do wyboru także mine up, mine up and mine down, czyli góra, dół. Jest tak samo prospekt. Prospectingu używacie do znalezienia jakiejkolwiek rudy. Tutaj wam się wszystko pokazuje. To oczywiście ten prospecting tutaj wam pokazuje tylko jakość danej ściany, którą kopiecie. A mając rozwinięty prospecting, biorąc sobie skałę do ekwipunku, klikacie analizę. To nam analizuje skałę i wyświetla nam w pobliżu rudy, tak jak widzicie tutaj myszka. Iron Ore Northwest, Flint Ore, Flint West of North, Find Trace of Flint East of South, you finish analysis the shard. Co mogę Wam jeszcze tu o tym powiedzieć? Jedna taka ściana, jak widzicie, ona zawiera od 50 do 60 kawałków skały. Quality skały. Quality skały po pierwsze zależy od waszego skilla miningu. Po drugie, quality killofa. Jeżeli będziecie mieli niskie quality killofa, będziecie mieli po prostu rozbieżność w wydobywanej skale, to znaczy jedna skała będzie miała maksymalne quality, druga będzie miała jeden quality. I im wyższej jakości kilof, tym więcej właśnie wydobywacie tej najlepszej po prostu jakości rudy. Nie? Ja bym musiał bodajże 10 razy kopnąć, żeby mi jedna zła wpadła. Zaraz to sprawdzimy. Chociaż przy tak to naprawdę jest rzadkie przy moim skillu i przy jakości moich narzędzi. No ale sprawdzimy, może się uda to pokazać w bardzo szybki sposób.
No niestety jak na złość nie chce wypaść mi ta niskokwalitowa skała. No ale mam nadzieję, że załapaliście, o co chodzi. Jeżeli chodzi o wydobywanie irona, golda, silvera, to powiem Wam w ten sposób. Żeby jak najlepiej Wam się później skillowało, to znaczy najlepiej i później, od 60 poziomu wzwyż. Jeżeli będziecie kopać na samym początku od razu irona lub coś, później będzie Wam bardzo ciężko wbić skilla wyżej, to znaczy widzicie u mnie, ja z początku wbiłem mining do 30 na szybko i zacząłem kopać irona i teraz mam masakrę z miningiem, bo kopię, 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 widzicie mój tick rate. Mój tick rate to jest 13 tysięcy, 13 tysięczne, więc no i to jest jeszcze na skill bonusie razy trzecia, czwarta akcja, więc no to jest naprawdę porażka. Więc proponuję Wam wbić mining do 50 na samej skale, po 50 przerzucić się na Irona, najlepiej 30 qualitowego, to jest poor quality, wbić tam na tym Ironku sobie te 60-70 miningu, przejść na Zinka, Tina, Coppera, wbić tak 75, 80 i przejść sobie na Silvera, Golda, Marbla i tego typu podobne rzeczy, po prostu bardziej wymagające złoża. No nic, w tym poradniku o miningu powiem Wam na razie tyle. Jeżeli macie jeszcze pytania odnośnie miningu lub czegoś, to tak jak w poprzednim odcinku mówię, pytajcie na TeamSpeaku, Steamie lub nawet napiszcie komentarz pod filmem, mnie to cieszy, bo tu sprawdzam sobie te komentarze. No i pozdrowienia dla ludzi, którzy poprzedni mój kanał zjechali. Dla takich ludzi jak wy szkoda w ogóle szczepić ryja. Pozdrawiam, Ershin.